Który cheeseburger z fast foodów jest najlepszy? Przekonajmy się. Właśnie jesteśmy pod Max Burger, zamówiliśmy pierwszego cheeseburgera.
Dostaliśmy go w takiej słodziutkiej, malutkiej torebce. Zaraz zajrzymy i zobaczymy, jak on wygląda. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakował, bo w Max Burgersie jedliśmy w sumie tylko raz w życiu i to w sumie jak byliśmy w Warszawie kiedyś przypadkiem.
No, kilka lat temu.
Tak, ja pamiętam, że brałam jakąś kanapkę wtedy z awokado czy coś takiego i bardzo mi smakowała.
Ten cheeseburger kosztował 6,95.
Cheeseburger prezentuje się tak, jest naprawdę bardzo ładnie zawinięty. Czasem nie wiem, czy kojarzycie, ale w McDonaldzie dają tak niechlujnie to zawinięte.
Że samo się rozwija.
Tak, że samo się rozwija, wszystko wypada i zaraz, no nie jest trudno się ubrudzić. Cheeseburger sam w sobie nie jest jakiś duży i plus za to, że dostaliśmy serwetki, bo nie wszędzie dają.
Dobra, pokazuj tego wariata. Wyglądem nie przekonuje, ser już widzę nie jest rozpuszczony.
Jest mięsko, mamy jakiś ser topiony, troszkę sałaty i jakiś sos. I to jest wszystko.
Tak, jakiś autorski sos. No dobra, próbuj, jak to smakuje.
Tak, i to jest wszystko. Powąchaj.
Kurde, oprócz kotleta to jakiś dziwny taki zapach jest, jakby piec czy coś?
No taki jakby, to jest zapach tak jakby coś się w piecu swajczyło dosłownie.
Tak, tak, no.
Więc ciekawa jestem, czy mięso nie pochłonęło tego.
O kurde, mam nadzieję, że nie, no dobra.
I to mięso, nie wiem, czy to będzie widać, ale tak jak się w nie wygryźliśmy, to wygląda jak takie mięso z najtańszego burgera, jak kiedyś były w szkole podstawowej i się kupowało.
No, to prawda.
Nie wygląda to w ogóle jak wołowina, ale teraz jak oblizałam usta, to czuję, jakby cała sól została mi na ustach.
Jest bardzo słone, naprawdę dawno nie jadłem tak słonego burgera.
Ten sos jest całkiem niezły, smakuje mi on. Jest to taki sos, którego faktycznie nie ma w innych burgerowniach, przynajmniej nie spotkałam się z czymś takim.
To jest taki majonezowy?
Tak, taki jakby majonez zmieszany, nie wiem, z keczupem i z czymś jeszcze, ale jest bardzo smaczny. Aczkolwiek ten burger jest tak słony, ja nie mogę tego po prostu zdzierżyć. Dosłownie jak oblizuję usta, to cały czas mam wrażenie, jakbym zlizywała sól.
Dobra, na jakie miejsce go wrzucamy?
No nie wiem, albo musi być na razie na pierwszym, albo na piątym. No na razie na pierwszym, bo nie próbowaliśmy nic innego.
Generalnie słuchajcie, cały ten ranking może ulec zmianie w każdej chwili, więc oglądajcie film do końca, bo może się dużo stać. Dajmy go na razie na trzecie miejsce może, co? Tak bezpiecznie.
Okej, aczkolwiek uważam, że samo mięso tutaj jest bardzo, tak, jest bardzo słabej jakości.
Dużo zaniża. Dobra, lecimy do kolejnego. Jesteśmy w łódzkiej manufakturze, bo tam wszystkie restauracje są obok siebie, a teraz lecimy już do auta. Mamy już kolejną bułę i tym razem będzie to cheeseburger od Burger Kinga.
I my Burger Kinga jakiś czas temu jedliśmy, bo jechaliśmy gdzieś na trasie i nie było dosłownie żadnego fast fooda po drodze, a byliśmy mega głodni, więc stwierdziliśmy, że najbezpieczniej chyba będzie po prostu cheeseburger, bo cheeseburger teoretycznie wszędzie powinien być smaczny, no po prostu. Nie jest to nic, no.
No, taka standardowa kanapka. Zawsze lepiej z tym serem wziąć niż zwykłego burgera, no nie?
Tak, nie jest to nic specjalnego, więc no teoretycznie powinno być spoko. Także my mniej więcej wiemy, jak on wygląda i wiemy, jak smakuje.
Ale w międzyczasie, kiedy Jula wykłada tego burgera, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo filmy są każdy piątek o 17:30.
Tak się prezentuje burger. Również wielki plus za to, że bardzo ładnie jest opakowany. Nic się tutaj nie wysypuje od razu po wyciągnięciu, więc tutaj plus. Jak widzicie, burger jest dosyć płaski, nie widać tu nic poza mięsem, serem oraz sosem i dwoma kawałkami ogórka.
Tak, ale przynajmniej mamy ogórka, bo w poprzednim burgerze tego nie było.
Tak, to prawda.
No dobra, no to co? Smakujemy.
Powiem wam, że jak jedliśmy ostatnio tego cheeseburgera, to byłam bardzo nieusatysfakcjonowana.
<laughs> Był średni.
Był średni, naprawdę był średni, no dobra. Czuć bardzo ładnie głównie musztardę i tą bułkę pszenną. Ta bułka jest zimna i pomimo tego, że wygląda, jakby była ciutkę przypalona, to w ogóle tego nie czuć.
Przypalona?
Myślę, że troszkę za mało ją trzymali, żeby była tak przypalona.
Mhm. Ale nie wiem, czy zauważyłaś, ale tutaj mięso nie jest aż tak intensywne jak w poprzednim też.
Tak, i tutaj to mięso chociaż ciutkę wygląda jak wołowina.
To gdzie byś go umiejscowiła? Mocno.
Dobra, ja już go nie chcę.
Ale to z burgera było sos.
Obrzydliwe.
To był sos.
Obrzydliwe. Jeśli chodzi o sam smak, to moim zdaniem mięso w nim jest bardzo suche. Smakuje dosłownie jak taki wiór.
Mhm. Mimo sosów, nie?
Tak, mimo sosów. Bułka, no taka średnia. I ogólnie cały ten burger dosłownie jakby się jadło taki papier.
Dokładnie tak. I tak samo bym to ocenił. Moim zdaniem to na jakieś czwarte, piąte miejsce powinno to wlecieć.
Tak, też mi się tak wydaje. Dajmy je może na razie na piąte. Jak będzie coś gorszego, to po prostu przerzucimy na piątkę. Aczkolwiek pytanie, czy to jest gorsze niż Max Burgers?
No dobra, no to one są takie, że Max Burger jak był czwórką na przykład, to tutaj bym dał 3,5. O.
Że jest ciut lepsze.
Że na równi albo jednak jest troszkę lepsze.
To Max Burgers w takim razie spada na piąte miejsce, a to wlatuje na czwarte.
Dobra.
I też jeżeli chodzi o cenę, to kosztował on 6,99, czyli drożej niż w Maxie.
3,99. <laughs> O 5 groszy.
No dobra, ale drożej. I kolejny na tapet wlatuje KFC. Jest to jedyny cheeseburger, w którym jest zamiast wołowiny kurczak. Ja bardzo kurczaka z KFC lubię, aczkolwiek często zdarza się, że jest on po prostu dla mnie za ostry, więc jestem ciekawa, jak będzie w tym wypadku. I cheeseburgera z KFC nigdy nie jadłam. Jadłam bardzo dużo rzeczy z KFC, ale cheeseburgera nigdy.
To jest taka pozycja, gdzie raczej się nie bierze w KFC, bo raczej wolimy wziąć jakieś kurczaki albo te zingery, nie?
Tak.
O to.
No, albo te pokety, one są mega dobre.
Dobra, zobaczmy, jak to wygląda.
Tak się to prezentuje. Jest on dosyć solidnie również owinięty, pomimo tego, że tutaj ta folia podchodziła, to nic się nie rozpadło przy wyciąganiu, więc wielki plus. W KFC również, w Burger Kingu w sumie też, dostaliśmy serwetki, za co również ogromny plus, bo często tych serwetek po prostu nie dają, ale zobaczmy, jak ten cheeseburger się prezentuje.
Kurczak aż wylatuje, sos aż wylatuje, ser, jak widzicie, jest nieroztopiony też.
Okej. Mamy ketchup i musztardę.
I ogóreczki są.
Solidny kawał kurczaczka.
Więc przechodzimy teraz do testowania smaku. Mnie to dziwi, że żaden ten ser serio nie jest roztopiony. Widzę, że posmakowałaś tylko musztardy.
Powiem tak, mi to smakuje, tylko dlatego, że jestem wielką fanką tych kurczaków z KFC, bo sam ten kurczak w sobie jest bardzo dobry. Ale jeżeli chodzi o całą kanapkę, to nie wiem, czy trafił mi się taki fragment, ale wydaje mi się bardzo suche.
Trafił ci się taki fragment, bo moja była spoko. Kurczak jest bardzo delikatnie pikantny, więc dla mnie to jest na pewno na plus. Aczkolwiek powiem wam, że dla mnie ten burger to jest taki słodkawy. Pewnie przez tego ogórka, przez sos, tak.
Przez sos.
On ma taki słodkawy ketchup. Mi osobiście ten burger smakuje.
Mi też bardzo smakuje. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo nigdy cheeseburgera nie brałam.
A powiem szczerze, że chyba zacznę brać, bo jest naprawdę bardzo dobry. Jest bardzo dużo sosu. Teraz jak się wgryzłam drugi raz, to tak, to faktycznie jest o wiele lepiej, bo na początku trafił mi się taki bardzo suchy kawałek, gdzie czułam się, jakbym dosłownie właśnie jakieś wiórki jadła czy coś, ale im dalej, tym więcej sosu i sosy się super komponują, tak jak mówisz, ketchup jest lekko słodziutki, kurczak jest super, jest on faktycznie ostry, ale daje radę z tą ostrością.
Jest najwięcej sosu.
Pomimo tego, że ja mam bardzo słabą wrażliwość na ostre, to jest taki, myślę, idealny.
No i kosztował 6,99, czyli też porównywalnie tak jak te poprzednie burgery, a wydaje mi się, że tym możecie się najeść bardziej.
Tak.
Przynajmniej wygląda na takiego większego.
Tak, przez tego kurczaka chyba, bo jest naprawdę solidny kawałek kurczaczka tutaj wrzucony. No ja bym to bardzo dobrze oceniła, szczerze mówiąc, jak dla mnie póki co jeden.
Okej, ja myślałem, żeby dać 2, ale w sumie nie mamy jeszcze innych burgerów zapełnionych, więc dobra, dajmy to na pierwsze miejsce, bo był najlepszy spośród tych trzech.
Tak.
No i mamy dobrze wam znaną na pewno burgerownię, jest to Pasibus. Od razu powiem, że kosztował 8 zł, czyli był najdroższy z tych burgerów, więc zobaczymy, jak to jakościowo będzie smakowało i jak to w ogóle wygląda.
Pasibus wydaje mi się, że ogólnie z tych wszystkich fast foodów ma najlepsze jakościowo mięso, więc mam nadzieję, że tutaj nie zawiedzie i nie wrzuci jakiegoś shitu do tego.
No tak mówią, my też próbowaliśmy kiedyś i rzeczywiście tak było.
My kiedyś bardzo często jedliśmy Pasibusa.
Był jakiś taki zestaw ciekawy, który braliśmy.
Okej.
O, taki nie za duży się wydaje, ale też jest bardzo dobrze spakowany.
Jestem bardzo ciekawa, jak to się będzie prezentowało w środku. Uuu.
W końcu mamy roztopiony ser.
Okej, mamy roztopiony ser, mamy wypływający sosik, mamy, wydaje mi się, że wołowinkę, sałatę i sos wydaje mi się, że będzie jakiś majonezowy, może gdzieś tam dalej będzie ketchup.
<laughs>
A, jest ogórek. Nie ma co przedłużać. Coś czuję, że będziemy się bić, kto go zje.
Ale powiem ci, że wygląda najsmaczniej chyba, nie? Na pierwszy rzut oka.
Tak, w ogóle jest też, wydaje mi się, taki najbardziej napchany, taki grubasek, że faktycznie myślę, że porównywalnie z KFC do najedzenia się.
No, zobaczymy.
Ten sos jest taki mdły, nie jest w ogóle wyrazisty. Jeśli chodzi o wołowinę, to faktycznie czuć, że ona jest fajnej jakości. Bułka jest bardzo dobra, taka maślana, fajna, aż się w ustach rozpływa, taka mięciutka, jest przepyszna.
Tak, bułka jest super.
Jest dużo sałaty, jest ogórek i wszystko naprawdę bardzo fajnie się komponuje.
Czuć w ogóle chyba, że to mięso jest takie bardziej naturalne, rzeczywiście, nie?
Tak.
I może przez to, że on nie jest jakoś tak naaromatyzowany, to dlatego jest taki, wiesz, po prostu zwykły burger, nie?
Tak, że jakbyśmy nie mieli do porównania tamtych, to by nam smakował, a że tamte są napchane aromatami i sztucznością, to ten jest taki zwykły w porównaniu do nich, aczkolwiek uważam, że jest najlepszej jakości.
No.
Okej, moim zdaniem ten burger powinien na pewno też wlecieć na wysokie miejsce, bo jest to burger, którego ze smakiem na pewno bym zjadła.
Myślę, że jest dla wszystkich generalnie ten burger.
Tak, i gdybym miała wybrać i nie miałabym ochoty stricte na takiego chamskiego fast fooda, to zdecydowałabym się na takiego pasibusika, bo czuć, że jest on naprawdę fajny.
2 złote więcej, ale może dla waszych jelitek będzie lepiej.
No, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, czy bym go na jedynkę szczerze nie wrzuciła. Przez to, że jest bardzo naturalny, nie jest w ogóle suchy. Bułka jest bardzo dobra. Może wydaje mi się, że jest mało aromatyczny przez te pozostałe burgery, bo mam tutaj jakieś tam porównanie. Aczkolwiek wydaje mi się, że to by była najlepsza pozycja. Przynajmniej w mięsie czuć wołowina, a nie
Ja się całkowicie z tobą zgadzam, dajemy go na pierwsze miejsce, KFC wlatuje na drugie.
na drugie i pozostałe miejsca zostają póki co bez zmian.
I trzecie miejsce mamy wolne. Zobaczymy, czy McDonald's zajmie to miejsce, czy jednak coś się teraz wydarzy.
Czy nic się nic nie I ostatnia pozycja pewnie wszystkim najlepiej znana, czyli cheeseburger z McDonalda.
Smak dzieciństwa.
Dokładnie.
Tak się on prezentuje i o dziwo, jak na McDonalda, jest naprawdę <laughs> dobrze spakowany, bo oni potrafią dosłownie położyć kanapkę, nie zwinąć, później jak się go wyciąga, to wszystko się z niego wysypuje. Zobaczmy, jak się prezentuje w środku.
Kiepsko, kiepsko wygląda.
No, wygląda bardzo źle, no ale standardowo, no co mamy? Ser, cebulkę, tutaj u góry ketchup z musztardą.
No i gdzieś tam ogórek pewnie jest schowany.
Tak, gdzieś tam jest ogórek. Także może wyglądem on nie zachwyca, ale ja bardzo lubię te cheeseburgery. Ja wiem, że to jest syf i tak.
Są smaczne.
Ja zazwyczaj jak biorę cheeseburgery, to biorę je bez pikla, ale fajnie, że ten ogórek mimo wszystko jest, bo Dawid na przykład po kilku latach stwierdził, że są super i jeszcze chce, żebym zawsze mu oddawała swoje, żebym nie wyciągała, więc klasyczny smak po prostu burgera.
Z wiekiem wszystko się zmienia. Czy trzecie miejsce będzie idealne dla tego pana, czy...
Ja myślę, że tak, bo KFC szczerze mówiąc bardziej mi smakowało. Jakoś, nie wiem, smakuje mi ten kurczak bardzo w tym.
Chyba przez tego kurczaka, no.
Tak, nie jest to takie suche i myślę, że bardziej bym była w stanie się najeść KFC jedną kanapką niż tym cheeseburgerem z McDonalda.
Więc tak się prezentuje cały ranking.
Dajcie znać, co chcielibyście, żebyśmy jeszcze przetestowali, na przykład właśnie z fast foodów i którą z tych kanapek, które dzisiaj pokazaliśmy, najbardziej lubicie.
Pamiętajcie, że filmy są w każdy piątek o 17:30.